Cześć, dzień dobry, siema, z tej strony Vena z kolejnym materiałem na kanale z Battlefielda sześć. Już dziewiątego grudnia na serwery ma wejść patch jeden kropka jeden kropka trzy kropka zero i ma być to wielka zmiana. Cała społeczność Battlefielda czeka na naprawę, ten właśnie patch ma to wszystko zmienić. Dodatkowo dostaliśmy wyzwanie Red Bull, które omówimy sobie w dalszej części materiału i wspomnimy sobie o antycheacie, który zmiażdżył cheaterów. Nie zapomnijcie o łapce w górę i komentarzu, a my lecimy dalej. Cała społeczność Battlefielda nie może się już doczekać dziewiątego grudnia, tak samo jak i ja. Trzymamy kciuki za DICE, by wszystko poszło po ich myśli, a wprowadzone zmiany przyniosły zamierzony efekt. Mianowicie ulepszenie dźwięku, walki i pojazdów. Wprowadzono szereg zmian odnośnie audio. Wcześniej dźwięki nakładały się na siebie w Redsecu, co prowadziło do absolutnego kina i wyłączało kompletnie dźwięki kroków, pojazdów, linek czy innych rzeczy. Teraz mamy dość odświeżoną wersję, w której będziemy słyszeć absolutnie wszystko, jeśli mamy wierzyć oczywiście twórcom. Odnajdziemy kierunek wroga, podłoże, na którym się porusza i tak dalej, i tak dalej. Co do rejestracji trafień, ulepszenia, które zostaną wprowadzone, mają korygować błędy, przez co będziemy już normalnie zadawać obrażenia. Nie zliczę pojedynków, które okazały się moją klęską, właśnie przez to, że strzelałem do tak zwanego ducha i nic nie mogłem zrobić. Widoczność żołnierzy, którzy leżą na ziemi, ma również zostać zwiększona. Co więcej, gdy będziemy leżeć, nasza postać będzie delikatnie się poruszać, co oddzieli nasz obrys postaci od podłoża. Ciekawa zmiana. Zostaną wprowadzone również ulepszenia w obsłudze broni, jeśli chodzi o celność pierwszego strzału. W trybie szturm oraz przełamanie zostały wprowadzone istotne zmiany, które koncentrują się na poprawie płynności atakujących. Na mapie oblężenia Kairu w sektorach pierwszym i trzecim pojawia się dodatkowy czołg dla atakujących i zaktualizowano obszar przejmowania na punkcie B, aby zapewnić atakującym lepszą pozycję. W trybie szturmu zmieniono lokalizację M-komów na Manhattan Bridge i Liberation Peak, aby zapewnić atakującym bardziej niezawodny dostęp i usprawnić przepływ między sektorami. W obu trybach wiele stref przejmowania zostało przeprojektowanych lub doprecyzowanych, aby gracze lepiej zrozumieli, gdzie walczyć, a gdzie się bronić. Miejsca odradzania się pojazdów zostały również zbalansowane na kilku mapach, aby lepiej wspierać atakujących, gdzie natarcia często się zatrzymywały. W przyszłości w Redsecu chcą wyeliminować desynchronizację, w których gracze padają za osłoną. Z wybuchami jest podobnie, jak to twórcy twierdzą, jest to dla nich priorytet w nowym roku. Dostępność czołgów na Redsecu zostanie zmniejszona, będzie mniej misji, w których można wybrać czołg i bardzo dobrze, to jest akurat świetna zmiana. Dwa ciekawe tryby, które warto przetestować, chociażby dla zabawy w portalu. Snajperzy kontra biegacze, kod oczywiście podam w opisie. Jako snajper nie możemy pozwolić, aby biegacz dotarł do końca toru przeszkód, a jako biegacz nie możemy dostać strzału w głowę. Król Pierścienia, kod również podam w opisie. Gracze ścigają się po ringu i próbują dotrzeć do mety, nie dając się wysadzić w powietrze przez gracza z wyrzutnią rakiet na środku ringu.
To może być całkiem zabawne. Przejdźmy do wyzwań z Red Bulla. Od drugiego grudnia do szesnastego mamy możliwość zdobycia naszywki, nieśmiertelnika, ciekawego spadochronu oraz, mam nadzieję, unikatowej postaci oraz trochę żetonów, czego wszystkim brakuje. Fajna opcja, ciekawe nagrody. Zadań jest aż trzynaście, dziesięć głównych i trzy dodatkowe. Jedne są trudniejsze, inne banalnie proste. Fajnie, że te trudniejsze wymagają współpracy i nie można ich zrobić solo. Jeśli wierzyć twórcom na słowo, to odnieśli gigantyczny sukces w walce z cheaterami. Zablokowano ponad jeden przecinek dwa miliona prób oszustw, usunęli dziesiątki tysięcy oszustów, zablokowali nawet szereg pewnych siebie oszustów, którzy transmitowali na żywo swoje nieczyste zagrywki. Zapewnili znaczny wzrost odsetka uczciwych rozgrywek z dziewięćdziesięciu trzech procent do niemal dziewięćdziesięciu ośmiu procent pod koniec ostatniego dnia. Stosowanie funkcji bezpiecznego rozruchu skoczyło z sześćdziesięciu dwóch i pół procent aż do dziewięćdziesięciu dwóch i pół procent. To są wielkie wzrosty, ale tak jak mówię, jeśli wierzyć twórcom na słowo, to by było na tyle. Mówił do was Vena. Dzięki, cześć.